Czym jest Kościół? Kto jest do niego przyjmowany? Jak stać się jego częścią? Aby odpowiedzieć na te pytania, cofnijmy się o kilka stuleci. Poznaj braci Szymona i Andrzeja. To zwykli rybacy. A to kolejny Szymon. Jest gorliwy. Zeloci nienawidzili Rzymian. Starali się obalić rzymskie władze okupacyjne i wykorzystywali wszelkie środki, aby osiągnąć swój cel. A to celnik Mateusz. Funkcjonariusze celni służyli siłom okupacyjnym. Z tego powodu uważano ich za zdrajców swojego ludu. Byli odrzucani i nienawidzeni. Komunikowanie się z nimi było przynajmniej niemile widziane, a nawet uważane za grzech. Spotkaj też Jakuba, Jana, Filipa i Bartłomieja, Tomasza, Jakuba, Tadeusza i Judasza. Co mają ze sobą wspólnego wszyscy ci ludzie? Wszyscy poszli za Jezusem Chrystusem. Nie ma znaczenia, kim jesteś, ani jaka jest twoja przeszłość. Jeśli pójdziesz za Jezusem Chrystusem jako Panem i Zbawicielem, On zmieni twoje życie i staniesz się częścią wielkiej rodziny Bożej, Kościoła.